To już jest koniec, czyli ostatnia część nowości. No dobra, jest ona niepełna, dlatego że jeszcze w czwartek pojawią się na stronie personalizowane torby. W tej części mamy zestaw zdrapek i wyzwań z segregatorem A pięć. Do zebrania są naprawdę różne kwoty, a łącznie można uzbierać około tysiąca złotych. Do niedzieli na wszystkie produkty działa kod P R dziesięć. To już jest koniec, czyli ostatnia część nowości. No dobra, jest ona niepełna, dlatego że jeszcze w czwartek pojawią się na stronie personalizowane torby. W tej części mamy zestaw zdrapek i wyzwań z segregatorem A pięć. Do zebrania są naprawdę różne kwoty, a łącznie można uzbierać około tysiąca złotych. Do niedzieli na wszystkie produkty działa kod P R dziesięć. To już jest koniec, czyli ostatnia część nowości. No dobra, jest ona niepełna, dlatego że jeszcze w czwartek pojawią się na stronie personalizowane torby. W tej części mamy zestaw zdrapek i wyzwań z segregatorem A pięć. Do zebrania są naprawdę różne kwoty, a łącznie można uzbierać około tysiąca złotych. Do niedzieli na wszystkie produkty działa kod P R dziesięć.